I jeżeli chodzi o kwestię kawy, tutaj myślę, że jeszcze mogę podkreślić jedną ważną rzecz, czyli to, że może kawa nam pokazywać też, czy mamy problem z nietolerancją histaminy, z nadwrażliwością na histaminę, czyli pijemy kawę i nagle zatyka nam się nos na przykład, tak zatyka się, nie że mamy katar, tylko po prostu czujemy, jakby nam ktoś wsadził jakieś korki do nosa i nie jesteśmy w stanie po prostu oddychać. Znaczy oddychać, no możemy, tylko chodzi o to utrudnione oczywiście oddychanie. Nietolerancja, nadwrażliwość na histaminę może objawiać się również czy czerwonymi wypiekami, czy katarem lejącym się z nosa też, placami czerwonymi na szyi, właśnie na dekolcie, kichaniem. To są objawy, które jeżeli od razu po wypiciu kawy mamy takie objawy, to może to sugerować o tym, że mamy jakiś problem z nadwrażliwością na histaminę, która może być przejściowa. Ona nie musi być takim problemem na całe życie, tylko może być na przykład problemem w momencie, kiedy jest sezon alergiczny i tej histaminy i tak za dużo wydzielamy i wtedy reagujemy bardziej na kofeinę, albo w momencie, kiedy mamy za dużo stresu, możemy być nadwrażliwi na histaminę, kiedy mieliśmy okres jakiś bardzo imprezowy i nasz organizm jest jakby tutaj pod tym kątem obciążony, czy bardzo dużo stresu, też wtedy możemy być nadwrażliwi bardziej na histaminę.
Mm, właśnie zastanawiałem się nad nietolerancją histaminy, natomiast nie mam żadnych właśnie takich objawów uczuleniowych, ale mam bardzo jeden dziwny objaw, mianowicie kiedy biegam, to swędzi mnie skóra. I to ten objaw pojawia się tylko w trakcie biegu na zewnątrz. To jest w ogóle mega dziwne, bo kiedy ja biegam na bieżni, nie czuję tego.
Mhm.
Kiedy, kiedy w ogóle wykonuję jakikolwiek sport, a codziennie praktycznie robię trening, to albo dwa czasami, to nie czuję tego, ale w momencie, kiedy pójdę pobiegać wokół bloku, to w pewnym momencie skóra zaczyna mnie tak niesamowicie swędzieć, że nie mogę kontynuować.
Mhm. Aktywność fizyczna nasila też nadwrażliwość na histaminę, ale no tutaj jak mówisz, jeżeli widzisz to tylko na zewnątrz, no to też trzeba poszukać innych czynników. Może to jest ubiór, którego używasz na, na, na zewnątrz, prawda? Okolica, po której biegasz, tereny. No bardzo dużo rzeczy można na to wpływać, ale fakt jest taki, że osoby z nadwrażliwością na histaminę, z właśnie zwłaszcza z takim nasilonym problemem, powinny być bardzo ostrożne w doborze aktywności fizycznej, bo zbyt intensywna aktywność fizyczna nasila też nadwrażliwość na histaminę w momencie, kiedy mamy z nią problem.